Tutaj była, o i tutaj też była, tutaj także była. Nissan Micra to samochód globalny, obecny na pięciu kontynentach, na stu sześćdziesięciu rynkach. To zmusiło ją do przyjęcia postaci uniwersalnej, takiej, która nie wzbudzałaby negatywnych emocji zarówno u klientów z Azji, jak i z Ameryki. Wyszło na to, że nie wzbudza żadnych emocji, ale ma sporo innych zalet. Tego między innymi dowiecie się w tym odcinku. Pamiętajcie tylko, żeby subskrybować kanał. Micra K trzynaście to czwarta generacja tego modelu. Produkcja dla Europy odbywała się w Indiach. Z przodu nijako. Dwa wloty powietrza, bardzo subtelne przetłoczenia na masce, światła już bez charakterystycznych wypustek. Z boku nie widzimy żadnych przetłoczeń czy zabiegów projektowych, ale widzimy, że jest to pięciodrzwiowy hatchback. Był to jedyny dostępny rodzaj nadwozia. Odrobinę szaleństwa zobaczymy na dachu. Spójrzcie tylko na te łuki. Z tyłu spory słupek, grzeczne światła. Generalnie auto wygląda bardzo zwyczajnie, po prostu nie porywa wyglądem. Trzeba jednak wspomnieć, że po liftingu z dwa tysiące trzynastego jest już naprawdę dobrze. Nissan sporo zmienił i to auto nabrało charakteru. Egzemplarze po modernizacji najłatwiej poznać po grillu i lampach. Produkcja trwała od dwa tysiące dziesiątego do dwa tysiące siedemnastego roku. We wnętrzu jest już lepiej, a na pewno ciekawiej. Mamy tutaj sporo wymyślnych kształtów. Wiem, że przeważa kolor czarny, mamy tylko kilka srebrnych wstawek. Materiały no też nie są najlepsze, są praktycznie wszędzie bardzo twarde. Miejscami zdarza się, że coś skrzypi. O, tutaj na przykład jest bardzo luźno. Tak samo zresztą na drzwiach, wszędzie praktycznie twarde plastiki. Ale plus jest taki, że nigdzie nie widać zużycia. Z drugiej strony nasz egzemplarz ma dopiero sto szesnaście tysięcy kilometrów przebiegu. Na górze deski rozdzielczej kratki nawiewu, które wyglądają trochę jak lornetka. Niżej przycisk od świateł awaryjnych i srebrny panel radia. Przeważają tutaj krągłości, zarówno pokrętło, jak i przyciski czy grupy przycisków są właśnie w takim kształcie. Tutaj obsługujemy menu, ale za każdym razem jak chciałem odruchowo zatwierdzić, to wyłączałem radio. Pamiętajcie, że Enter jest tutaj po lewej stronie. Radio ma mały monochromatyczny ekran podświetlany na pomarańczowo, ma także odtwarzanie C D czy A U X. Jest funkcja Bluetootha, której możemy użyć tylko i wyłącznie do rozmów. Nie posłuchamy sobie niestety w taki sposób muzyki. Poniżej panel klimatyzacji, także okrągły. Pewnie go kojarzycie, bo pojawił się już w Nissanie Cube. Przyciski ułożone dookoła, na środku monochromatyczny ekran, który jest czytelny. Wszystko proste w obsłudze i ergonomiczne. Poniżej dwa uchwyty na kubki.
które świetnie trzymają nasz kubek testowy, test zdany. Tutaj jeszcze przestrzeń, w której na przykład można umieścić telefon, a w tym miejscu, w takiej <laughs> ciekawej otoczce, gniazdo zapalniczki. Dźwignia zmiany biegów jest dość długa, ze skórzanym mieszkiem i taką srebrną wstawką na górze. Schowek pasażera, a właściwie dwa schowki pasażera. Jeden kryje się pod tą kopułą. Jest mały, ale zawsze jakieś drobnostki tutaj zmieścimy. Dalej mamy otwartą półeczkę i kolejny schowek, dość głęboki. Wszystko bardzo w surowym stylu. Na środku zobaczymy podłokietnik, ale tylko kierowca może się nim cieszyć. Tu jeszcze znajdziemy malutką wnękę do wykorzystania. Kierownica jest skórzana, także dość ładna. Ma kilka przycisków na tych srebrnych plastikach. Obsłużymy tutaj radio, telefon czy tempomat. Zegary bardzo proste w swojej formie. Białe cyferki, czerwone wskazówki. Przeważa tutaj duży prędkościomierz, który dumnie pokazuje dwieście dwadzieścia kilometrów na godzinę. No, nie sądzę. Po lewej stronie obrotomierz, po prawej stronie zestaw standardowych kontrolek oraz mały ekran komputera pokładowego, na którym zobaczymy cyfrowy wskaźnik poziomu paliwa. Nie ma niestety tutaj wskaźnika temperatury cieczy chłodzącej. Komputer obsługujemy z tego przycisku umieszczonego przy zegarach. Po lewej stronie jeszcze kilka przycisków, na przykład od wyłączania trakcji czy regulacji lusterek. Na drzwiach bardzo twardy plastikowy podłokietnik, który nie dość, że nie pomaga, to właściwie przeszkadza, bo uwiera mnie w kolano. Znajdziemy tutaj przyciski od elektrycznych szyb. Niestety tylko szyba kierowcy ma tryb tak zwany automatyczny, a także od centralnego zamka. Klamka ma fajny, nietuzinkowy kształt, ale niestety jest także zrobiona z twardego, czarnego plastiku. Na drzwiach mamy także kieszeń wąską i zmieścimy tutaj co najwyżej półlitrową butelkę. Za to osłona głośnika też fajnie wygląda. Jeśli chodzi o miejsce, no to po lewej stronie mamy tutaj zgrzyt z podłokietnikiem, ale nad głową mam zapas, po prawej stronie także jest ok, można sobie tutaj wygodnie usiąść. Oczywiście siedzisko jest troszeczkę krótkie. Jeśli już mówię o siedzisku, to warto wspomnieć o siedzisku pasażera. Pod nim ukryty jest schowek, no ale taki bardzo, bardzo płytki, więc raczej na dokumenty. A teraz zobaczmy do tyłu. Drzwi otwierają się szeroko, wykończone są także twardym plastikiem. Fotele możemy składać. Mało tego, możemy złożyć je jeszcze raz, dzięki czemu otrzymujemy płaską powierzchnię wraz z bagażnikiem. Bardzo lubię takie praktyczne rozwiązania. Mamy nawet taki pasek, dzięki któremu zabezpieczymy kanapę przed złożeniem się podczas jazdy. W środku znajdziemy także zaczepy Isofix, kieszenie na fotelach oraz uchwyt na kubek. Jeśli chodzi o miejsce, siedzę sam za sobą, mam metr siedemdziesiąt siedem, zapas na nogi, nad głową także nie brakuje, na szerokość dwie dorosłe osoby lub trójka dzieci. Sprawdźmy zdolności transportowe tego samochodu. Bagażnik ma dwieście sześćdziesiąt pięć litrów pojemności. Konkurenci wypadają tutaj lepiej, na przykład Fiesta M K sześć ma dwieście osiemdziesiąt cztery, nie wspominając już o Fabii czy Hondzie Jazz. W środku też jest bardzo skromnie. W zasadzie nie mamy żadnych bajerów, pod podłogą znajdziemy tylko koło dojazdowe. A teraz czas na test walizek.
Zostaje nam jeszcze troszeczkę wolnej przestrzeni na drobne przedmioty. Wynik jest i tak całkiem niezły. Ruszamy w drogę. Micra nie jest mistrzem prowadzenia. Ma małe kółka, proste zawieszenie zbudowane z kolumn MacPhersona z przodu i belki skrętnej z tyłu. Rozwiązanie proste, niezbyt precyzyjne, ale za to korzystne dla portfela właściciela. Jest to typowe auto miejskie i tam się dobrze czuje. Łatwo się nim nawraca i dzięki rozmiarom nie ma problemu z parkowaniem. Ewentualnie brakuje tutaj jakichś czujników parkowania albo kamery cofania. Jednak widoczność jest dobra, więc kilka prób i można wyczuć to auto. Nasz egzemplarz napędzany jest słabszym silnikiem jeden dwa. Ma osiemdziesiąt koni mechanicznych i zwykły wtrysk, więc osiągi nie powalają na kolana. trzynaście i siedem dziesiątych sekundy do setki. Za to jest to bezpieczny wybór. Stara zasada mówi, że jeśli czegoś w aucie nie ma, to się nie zepsuje. Jednak na jego obronę dodam, że powyżej czterech tysięcy obrotów zaczyna się coś dziać. Silnik staje się głośny, zaczyna warczeć i nawet przyspiesza. Czas na test elastyczności. Wiem, wolno ssące jeden dwa, malutki moment obrotowy, bo tylko sto dziesięć niutonometrów, oznaczają raczej słaby wynik, ale i tak musimy dać jej szansę. Przyspieszamy od sześćdziesięciu do dziewięćdziesięciu kilometrów na godzinę na trzecim biegu. Ten samochód lubi wysokie obroty i dopiero około czterech tysięcy zaczyna coś się dziać. Wynik to siedem i siedem dziesiątych sekundy. Micra po przebadaniu przez N C A P osiągnęła cztery gwiazdki. Przechodzimy teraz do testu głośności. Kolejna próba, której auta miejskie nie lubią. Przy prędkości dziewięćdziesięciu kilometrów na godzinę decybelomierz wskazuje sześćdziesiąt dwa przecinek siedem decybela. Ten test powtórzyliśmy także na autostradzie, a jego wynik zobaczycie teraz w tabeli. Za to w teście spalania takie mieszczuchy radzą sobie naprawdę nieźle. Jak zawsze dziewięćdziesiąt, sto czterdzieści oraz miasto. Zapraszam do analizy wyników i kalkulacji, ile kosztuje taka jazda. Najmłodsze K trzynaście mają ledwie trzy lata. Ceny maksymalne to okolice trzydziestu pięciu tysięcy złotych. Jednak mając już trzydzieści tysięcy możemy przebierać w ofertach. Fajnie, że jest sporo egzemplarzy z polskich salonów z mini przebiegami. Minimalny budżet to jakieś dwanaście czternaście tysięcy złotych. A pełną listę ogłoszeń tego modelu możecie zobaczyć, klikając w link w prawym górnym rogu lub w opisie. Silników bardzo mało, bo aż dwa. Oba benzynowe mają pojemność jeden przecinek dwa litra i są trzycylindrowe. Do tego rozrząd napędzany trwałym łańcuchem. Mówię trwałym, bo we współczesnej motoryzacji niektóre łańcuchy wytrzymują krócej niż paski, więc warto takie rzeczy sprawdzać. Pierwszy silnik to wolnossące jeden dwa z tradycyjnym wtryskiem. Jak już wspomniałem, ma osiemdziesiąt koni mechanicznych, więc nie jest demonem prędkości, za to jest prosty, trwały i tani w utrzymaniu.
Drugi silnik to już nowoczesna jednostka z bezpośrednim wtryskiem paliwa oraz kompresorem napędzanym za pomocą paska. Moc to dziewięćdziesiąt osiem koni mechanicznych. Dumnie oznaczona D I G S. Brzmi nieźle. Silnik pracuje w tak zwanym cyklu Millera. Upraszczając, to cykl Atkinsona, znany na przykład z hybrydowych Toyot, ale z kompresorem. Oczywiście wszystko dla niższego spalania i niższej emisji C O dwa. Dzięki tym zabiegom Micra osiąga setkę w jedenaście i trzy dziesiąte sekundy. Klienci nie mieli za dużego wyboru silników, za to mogli wybrać sobie skrzynię biegów. Pięciobiegowy manual lub automatyczną typu C V T. Obie są trwałe. Po części to zasługa słabych silników i niewielkich obciążeń, jakim poddawane są te skrzynie. Jednak ma taką wadę, że lubi sobie powyć podczas przyspieszania, a osiągi też robią się troszeczkę gorsze. I to wszystko, co oferował Nissan do Micry? Nie. Były inne wersje, na przykład na U S A czy Australię, albo na rynki azjatyckie. Była wersja z silnikiem jeden pięć i mocą stu szesnastu koni, albo wersja usportowiona Nismo i Nismo S, które nie doczekały się silników adekwatnych do swojego wyglądu. Do tego w Azji nie ma takiego samochodu jak Micra, bo tamten model nazywa się March. A jak z awaryjnością? Czy Nissan zafundował minę dla całego świata? Oczywiście, że nie. Prosta konstrukcja bez bajerów gwarantuje niezawodność. Nissan zastosował sprawdzone silniki oraz prostą technologię, dlatego większość problemów z Micrą to eksploatacja. Miewa drobne kłopoty z elektryką, tak, bardziej elektryką niż elektroniką, której po prostu jest mało. Na przykład nie działa któraś lampa. Może też dojść do uszkodzenia sterownika skrzyni biegów C V T, ale to też sporadyczne problemy. Tradycyjnie, jak to w autach azjatyckich, mamy dość miękki i cienki lakier. Ale jest jeszcze jedna dobra wiadomość. Części są naprawdę tanie. Zresztą przekonajcie się sami. Spójrzcie na tabelę z kosztami. Pierwsza to koszty przeglądu zerowego, który warto zrobić po zakupie auta używanego, a druga to koszty poważniejszych napraw mechanicznych i blacharskich. W poszukiwaniu części możecie zajrzeć na Otomoto. Znajdziecie tam całą masę ogłoszeń w dobrych cenach. Czas na podsumowanie. Napiszcie także w komentarzach Wasze propozycje do kolejnych testów, dodając hashtag Marcin Przetestuj. A teraz trzy rzeczy, które spodobały nam się w tym modelu. Po pierwsze, tani w utrzymaniu, na przykład pod względem części. Po drugie, jest to samochód praktycznie bezawaryjny. I po trzecie, nigdy nie był popularną flotówką, przez co łatwo znaleźć egzemplarz z polskiego salonu z niskim przebiegiem. Oraz trzy rzeczy, które mogą wkurzać w tym modelu. Po pierwsze, tandetne wnętrze. Po drugie, bardzo ograniczona gama silnikowa. I po trzecie, słabe wygłuszenie, szczególnie kiedy próbujemy wykrzesać choć odrobinę dynamiki z tego silnika. Dziękuję Wam za oglądanie. Zachęcam do subskrybowania tego kanału, zostawienia łapki w górę oraz napisania komentarza. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, cześć! Micra zwija asfalt, ja prostuję ją żelazkiem. Haha.